Cześć, ja jestem Sarge i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z pierwszego Mass Effecta. Jesteśmy nadal na planecie Noveria, gdzie kontynuujemy wątek fabularny i korzystam z tej windy, aby dostać się do biura Lorika Kina, bo jak pamiętacie, musimy ściągnąć z jego komputera dane. Problem tylko w tym, że ktoś tutaj już to jego biuro przeszukuje, więc możemy mieć mały kłopot, żeby się tutaj dostać. Zobaczmy.
Stać! Ochrona Hanshan. Biuro zostało zaplombowane.
Lorik Qui'in dał mi przepustkę.
Kin! Pracujecie dla niego. W jego sprawie toczy się śledztwo.
No właśnie, oni tutaj sprawiają nam problemy, ale jeśli mamy odpowiednie możliwości perswazji, to możemy ich tutaj po prostu wyprosić.
Anoleis płaci wam za to, żebyście zrobili tutaj kipisz. Czy Matsuo wie, że tutaj jesteście?
Hej! To nie ja chcę dorwać Kina. To Anoleis nie cierpi tego gościa. A może inaczej. Wy udacie, że nas nie widzieliście, a my, że nie widzieliśmy was.
Okej, no i ona akurat sobie poszła, ale to wcale nie oznacza, że pozbyliśmy się stąd wszystkich strażników KRE, więc będziemy musieli tutaj z resztą powalczyć. Sobie wezmę już od razu barierę. Idealnie. Lecimy, lecimy dalej. Wow, czemu mi się pistolet przegrzał? Chyba właśnie ktoś użył stosownej zdolności i kurde szkoda, bo nie mogę teraz używać mimo strzelca wyborowego. A za chwilę mi się skończy, no właśnie. Ale to i tak już ostatni tutaj, który pozostał na tym poziomie. Dobra. Sprawa załatwiona i tak się składa, że tu jest to biuro. Nie, to będzie na górze. Ale tutaj też oczywiście możemy się rozejrzeć. Mamy zestaw ulepszeń. Czy zabierzemy coś jeszcze z tego parteru? Zobaczmy. Zamknięta skrzynka. Tak więc jeśli chodzi o tych strażników, których tutaj pokonaliśmy, no to nie da się im darować życia. Oni zawsze stają z nami do walki, ale właśnie mogłem przynajmniej tamtą kobietę stąd wyprosić i ona się niejako w ten sposób ocaliła. Wygląda jednak na to, że reszta strażników była bardziej zażarta. Zresztą z nią też był jeden strażnik, widzieliście? Więc jeszcze on jedynie się uratował. Dobra, tutaj niczego nie ma. Wrócić się w tym momencie nie mogę, dopóki ich wszystkich nie powybijam i dopóki oczywiście nie zajmę się komputerem Lorika Kina.
A gdzie ty tutaj się chowasz? Nie ma tak łatwo. Tutaj wejdę? Bo widzę, że tutaj można. Oj, oj, oj. Udało się, dobra. Co my tu mamy? Zestaw techniczny, to nic takiego akurat. Sejf w ścianie. Zobaczmy. Aj, za bardzo się kurde chciałem pospieszyć. Ulepszenia broni i amunicji. Wow, już na 9. poziomie mini granaty. Aż sobie to zobaczę w takim razie. Ekwipunek. Średni pancerz dla Turianina. Zobaczmy. Nie, jest gorszy. Ale granaty mnie interesują. Mam 5. poziom, trzeba właśnie sobie ulepszyć. Tutaj 8. poziom wzmacniający. A nie, tamta dziewiąteczka to jednak było coś innego. No ale dobra, w takim razie bierzemy to. No wiadomo, granatów nie wykorzystuję za często. Ale zawsze się może przydać, jeśli będzie miało większy promień. I ogólnie będzie zadawać większe obrażenia. Dobra, tutaj czysto. My musimy przedostać się na drugą stronę. No na pewno macie uczucie déjà vu, bo widać wyraźnie, że jest to ten sam rozkład pomieszczeń, co już mieliśmy okazję wcześniej zwiedzać, ale oczywiście jest to inna miejscówka. Mamy sejf w ścianie. To może od niego zaczniemy, bo tam już dalej widziałem komputer. Kolejne ulepszenia na 8. poziomie. Tutaj jeszcze zestaw medyczny i pobierasz dowody z komputera Lorika. O to zatem chodziło. Możemy w takim razie, jak rozumiem, do niego wracać. Udało ci się odzyskać dowody Lorika, idź do baru hotelowego i zwróć mu je. Jasne, już się robi. Ale patrzcie. Problem w tym, że przyszła tutaj jeszcze Kaira, która się wyraźnie na nas uwzięła.
Nie powinno was tu być, Shepard.
Chce pani, żebym sobie poszedł?
Myślisz, że tak po prostu pozwolę ci wyjść? A. Gdyby Anoleis wiedział, wypieprzyłby was stąd na zbity pysk. Ja tego nie zrobię. Wiesz, jak kończą mordercy gliniarzy.
Pani ludzie są skorumpowani. Pani również łamie prawo za łapówkę.
Nie chciałem z nikim walczyć, to oni zaczęli strzelać.
Nie muszę do ciebie strzelać, by rozerwać cię na kawałki.
No niestety, tutaj nie da się też uniknąć tej walki. Niezależnie od tego, jak poprowadzimy rozmowę, to zawsze będziemy musieli zawalczyć z Kairą i z jej ochroniarzami, ależ ładnie teraz, kurczę, Liara tutaj daje radę. To trzeba przyznać, jej możliwości są niezastąpione.
Zniszczę cię!
I proszę. Błyskawicznie rozprawiliśmy się ze wszystkimi. No Kaira prosiła się od samego początku o niezłą nauczkę i w końcu się doprosiła, co? Ekwipunek zaktualizowany. Zaraz będę miał pewnie przypełniony, jak to dalej pójdzie. Ale póki co skorzystajmy z windy i wracajmy. Kairę pewnie pamiętacie, to ona tak na początku się na nas tutaj czepiała, kiedy próbowaliśmy wejść na teren właśnie tego kompleksu. Dobra, idziemy.
Komandorze, otrzymaliśmy informacje o hałasach dochodzących z biura Synthetic Insights. Wiecie coś o tym?
Okej. Ona oczywiście domyśla się, o co chodzi.
Jaśniej, proszę. O co pani chodzi?
Nie tutaj, widmo. Spotkajmy się na drinka w hotelu, zanim porozmawiacie z Kinem. Będę czekać.
Właśnie, ona tutaj troszkę udawała tylko, że nie wie, co jest grane. Ale przecież sama nam zlecała to zadanie z Lorikiem. Gianna Parasini chce, żebyś z nią porozmawiał w hotelowym barze, zanim zwrócisz dowody Lorikowi Kin. Tak też zrobimy w takim razie. Zobaczymy, jaką ma dla nas ofertę. Hotelowy bar był oczywiście w tamtą stronę i będziecie właśnie mogli sobie zobaczyć, że rozkład tamtego pomieszczenia, tego baru, wygląda identycznie praktycznie jak tutaj to, co widzieliśmy przed chwilą. Szkoda, że właśnie nawet w tych lokacjach fabularnych są też takie lokacje typu kopiuj wklej, można powiedzieć. Mamy już znacznik. W sumie to nawet nie wiem, jakbym teraz pogadał z Lorikiem, czy mógłbym to inaczej zakończyć, ale nie, wolę najpierw właśnie z Gianną pogadać. Zobaczymy, czego ona chce. Dopiero później zdecydujemy się udać do Lorika.
Pozwólcie, że się ponownie przedstawię. Parasini, służby wewnętrzne Noverii.
Skąd wziął się tutaj agent służb wewnętrznych?
Zarząd wie o tym, że Anoleis jest skorumpowany. Od 6 miesięcy go obserwuję. Chcę przekonać Kina, żeby zeznawał przed zarządem. Z jego dowodami ta planeta mogłaby znowu przynosić zyski.
Nie wiem, czy was to dziwi, bo ja kiedy przechodziłem akurat ten moment gry po raz pierwszy, to jakoś mnie nie zdziwiło, że ona tutaj właśnie pracuje pod przykrywką, bo od samego początku wydawało mi się, że jest kimś więcej niż tylko zwykłą sekretarką Anoleisa i faktycznie tak też się okazało. Zapytajmy o jej pracę.
Przecież pracuje pani dla Anoleisa. Nie można po prostu zabrać jego danych?
<laughs> On jest oszustem, ale nie kretynem. Nie trzyma w komputerze informacji w stylu w tym miesiącu ukradłem 3 miliony kredytów. Zeznanie i dokumenty Kina to wszystko, czego potrzebuję, żeby dowieść winy Anoleisa.
Na pewno pomożemy.
Dlaczego sama nie porozmawia pani z Kinem?
Jestem sekretarką Anoleisa. Myślicie, żeby mi uwierzył? Że spotka się ze mną w jakiejś ciemnej uliczce, mając przy sobie dowody?
No, mógłby być z tym jakiś problem, trzeba przyznać.
Myślałem, że korupcja na Noverii to codzienność.
Codziennością jest zasada nie daj się nakryć. Prywata jest tolerowana, jeśli nie przeszkadza interesom, a działania Anoleisa odstraszają klientów.
No dobra, tak jak mówiłem, pomożemy jej oczywiście, bo tak naprawdę mamy tutaj ten sam cel.
Potrzebuję przepustki Kina do garażu, żeby ukończyć misję.
Pomóżcie mi w dochodzeniu, a zapewnię wam wszystko, czego trzeba. Przysługa za przysługę.
Anoleis jest winny. Może powinniśmy jej pomóc.
Słuchaj, Shepard, mnie się też to nie podoba. Wy, widma, gracie na swoich zasadach i luźno traktujecie prawo. To nie sprzyja interesom.
<laughs> Możemy jej kazać nawet zapłacić za to. Nie no, myślę, że nie będziemy o to prosić, ja i tak mam pełno pieniędzy. A tutaj czy ja o to pytałem, czy nie? Nie jestem pewien.
Co się dzieje na szczycie 15?
Zanim zakrył ich śnieg, Hanshan odebrało od nich kod Omega. Kod Omega oznacza krytyczne naruszenie protokołów bezpieczeństwa. W takich wypadkach dostęp do kompleksu zostaje zablokowany, dopóki personel nie odwoła alarmu.
Niewiele mi to mówi.
To wszystko, co wiem. Nikt nie ma pojęcia, co się tam dzieje.
Jak mogę dostać się na szczyt 15?
Promy są uziemione, więc będziecie musieli tam pojechać. Jeśli namówicie Kina do zeznań, załatwię wejście do garażu.
No i tak jak właśnie mówiłem już wam wcześniej, to jest jeden ze sposobów, żeby tą przepustkę dostać.
Wie pani, po co przybyła tutaj matka?
To ma coś wspólnego ze szczytem 15. Przybyła wkrótce po tym, gdy dostaliśmy stamtąd kod Omega, automatyczne ostrzeżenie o przełamaniu systemów ochronnych. Pojawiła się w eskorcie komandosów Asari. Razem z całym ładunkiem skrzyń wsiedli do ostatniego promu, jaki leciał do szczytu 15.
Dobra, pomożemy, tak jak już mówiłem wcześniej. A jeszcze możemy się zapytać, co było w skrzyniach. Kurde, nie wiem, czy o to nie pytałem w końcu.
Wiadomo, co przewoziła w skrzyniach?
Nie mam pojęcia. Komandosi nie dopuszczali do nich nikogo, ale wydawały się ciężkie.
Może jej akurat o to nie pytałem, tylko inną osobę akurat.
W porządku, porozmawiam z Kinem i zobaczę, czy uda mi się go przekonać.
Dziękuję. Wiecie, gdzie mnie znaleźć. Pogadamy, gdy dowiecie się, czy on wejdzie do gry.
Okej, dziennik zaktualizowany. Gianna chce się przekonać, żebyś skłonił Lorika do oddania dowodów, przekazania ich jej i zeznawania przeciwko Anoleisowi. I jeszcze tutaj zaktualizowany szczyt 15. Gianna ostrzegła cię, że w szczycie 15 był wypadek. Okej, ruszamy w takim razie do Lorika i spróbujemy go przekonać.
Miło cię widzieć, widmo. Jakieś wieści?
Okej, od razu z grubej rury możemy zapytać o to, żeby złożył zeznania. Zróbmy to.
Zakończyłem pracę. Skontaktowała się ze mną detektyw służb wewnętrznych. Chcę, żebyś zeznawał przeciw Anoleisowi.
Teraz, kiedy masz moje dowody, chcesz dyktować mi, jak mam ich użyć? Nie mam w tym żadnego interesu.
I widzicie, byłby problem, gdybym nie miał odpowiednich zdolności perswazji. Tymczasem możemy go przekonać.
Wszystkich na tej stacji irytują haracze ściągane przez Anoleisa. Mógłbyś zostać bohaterem.
Moi pracodawcy utrzymują tu biuro dzięki dobrej woli zarządu.
Zarząd prowadzi już śledztwo w sprawie Anoleisa. Skupią swój gniew na nim, nie na tobie.
Już dobrze. Widzę, że cię nie przekonam. W porządku, będę zeznawał. Poczekam tutaj, a ty ustal wszystko ze swoim człowiekiem.
Widzicie, dzięki temu, że właśnie miałem te zdolności perswazji, to nie było większych problemów. Gorzej właśnie, gdybym tych zdolności nie miał, no ale to jest też potwierdzenie, że naprawdę warto te umiejętności rozwijać. Przekonałeś Lorika do zeznań, zgłoś się do Gianny Parasini, która czeka w biurze Anoleisa. No i o to chodziło. Jeszcze jedna kwestia, bo chciałem zobaczyć. Właśnie, w tym momencie mam już pełny pasek idealisty, więc już bardziej tego rozwinąć się nawet nie da. A więc super, już na tym etapie gry mi się to udało. Szczerze mówiąc, nigdy jeszcze mi się to do tej pory w tej grze nie udało, no bo tak jak już wam mówiłem, ja swoją grę w Mass Effecta kończyłem tutaj na Noverii, nawet jej nie kończąc do samego końca. Masło maślane wiem, ale wiecie, o co mi chodzi. I tym bardziej, że kiedyś jak grałem, to nie przechodziłem tylu zadań pobocznych co teraz, więc też nie miałem okazji, żeby tak mocno sobie idealistę rozwinąć. A tutaj proszę. Już teraz mamy ten maksymalny poziom tego paska. Tymczasem jednak ruszajmy do Anoleisa. Też on od początku mi się nie podobał. Nawet jak właśnie grałem po raz pierwszy. I coś czułem, że coś on kombinuje niedobrego i faktycznie okazało się to prawdą, więc z przyjemnością go przymkniemy z pomocą Gianny właśnie. Ona tutaj jak gdyby nigdy nic sobie czeka na swoim stanowisku sekretarki, a zaraz pokaże się w innej roli.
Widmo, czy rozważyliście moją propozycję?
No zdecydowanie tak.
Kin zgodził się zeznawać, chociaż musiałem nad nim popracować.
O, zdjęliście mi kamień z serca. Pozwólcie, że schowam je w bezpiecznym miejscu. Nie myślałam, że mi pomożecie, komandorze. W końcu jesteście widmem i w ogóle. Jednak niektórzy z was są całkiem w porządku.
To jak będzie z tym dostępem do garażu?
Kiedy pracowaliście nad kinem, ja załatwiłam przepustkę. Uważajcie na siebie. Teraz wybaczcie, muszę kogoś aresztować. Chciałabym przedtem móc przebrać się w coś wygodniejszego. Nie cierpię spódnic.
To skandal! Dopilnuję, żeby nigdy już nie znalazła pani pracy w tym sektorze!
Jasne, jasne. Ruszaj się.
Ty, Shepard! Żądam aresztowania tej suki!
Ma pan prawo zachować milczenie. Proszę Boga, żeby pan z tego prawa skorzystał. Do zobaczenia gdzieś w galaktyce. Macie u mnie piwo, komandorze.
No i proszę, kolejne punkty idealisty, mimo że już tak naprawdę nie są mi potrzebne w tym momencie. No ciekawe, czy ja coś tutaj mogę jeszcze zgarnąć z tego biura. Jest safe w ścianie. Skoro mamy taką możliwość, to czemu by z tego nie skorzystać? Ulepszenia amunicji. Do komputera raczej zajrzeć nie mogę. No to będzie wszystko. Dobra.
Nie dajcie się zwieść otoczeniu. To miejsce aż tętni kłamstwem i tajemnicami.
No i Liara miała rację w tej kwestii. Zdecydowanie. Zobaczmy. W takim razie teraz mogę już udać się do garażu, no bo mamy tą przepustkę, więc będziemy mogli się tam przenieść. Tutaj muszę iść, gdzie byłem już w ostatnim odcinku. Wtedy nie było to możliwe, żeby tam się dostać, a teraz już jak najbardziej. Nie będzie żadnego problemu. Dlatego właśnie chciałem ten wątek tutaj dokończyć z tym Anoleisem. Po pierwsze, żeby został zamknięty. Po drugie, żeby też zapłacił za to, co zrobił. A po trzecie, jest to ciekawsze, niż gdybym na przykład zdobył przepustkę już po tym, gdybym na przykład wrobił tego, znaczy wrobił, wydał tego kupca Opolda, bo to było też możliwe, powiedziałbym Anoleisowi. No i wtedy w zamian dostałbym przepustkę. Kupiec Opold miałby problemy, a Anoleis oczywiście by uszedł w tym wszystkim, nic by mu się złego nie stało.
Wstęp do garażu wzbroniony.
Na szczęście nie dla nas.
Mam upoważnienie. Przepraszam.
Wszystko w porządku. Proszę na siebie uważać. W Dolinie Eluc jest podobno zła pogoda.
Dobra, to ruszajmy. A tutaj nie jesteśmy sami.
Sądzę, że właśnie to znajdowało się w skrzyniach należących do matki.
No właśnie, wyjaśniło się, co było w skrzyniach. Okazuje się, że gety tutaj się zagnieździły.
Co Czym są te istoty? Rozproszyć się...
O, czemu przerwało tą linię dialogową? Ale całkiem możliwe, że właśnie matka Benezja celowo zostawiła te gety, żeby po prostu ktoś, kto ewentualnie będzie chciał za nią ruszać, żeby zginął. Ale nie wzięła pod uwagę chyba tego, że przyjdzie tutaj komandor Shepard ze swoją eskortą.
Co się tutaj stało, komandorze?
Wpadliśmy w zasadzkę urządzoną przez gety. Doszło do walki i tyle.
Gety? Mam uwierzyć, że... Skąd się tutaj wzięły?
Sądzę, że matka Benezja zapakowała je w pojemniki, które ze sobą przywiozła.
Nie wierzę. Dokładnie je przeskanowaliśmy. Nie było żadnych źródeł energii, ani śladu pierwiastka zero. Jeśli pojemniki należące do Benezja sama pełne były tych istot, możemy być pewni, że jest ich więcej.
Muszę znać liczbę, pani kapitan. Tuzin? 100?
Co najmniej tuzin. To maszyny. Można je zapakować. Muszę donieść o tym zarządowi. Inwestorzy mogą wpaść w panikę.
No dobra, niech ona się tym zajmie, a ja mogę już bezpiecznie, znaczy bezpiecznie jak bezpiecznie, bo po drodze oczywiście też będziemy mieli na pewno problemy, ale spróbujemy dostać się na teren szczytu 15. Tu już chyba niczego nie ma ciekawego. No i powolutku, bo powolutku, ale będę się zbliżać już do tego momentu, kiedy skończyłem grać w Mass Effecta swego czasu. No bo dotarłem na szczyt 15, ale tam już nie ukończyłem wszystkiego. Oczywiście powiem wam, kiedy ten moment nadejdzie. Pewnie w następnym odcinku do tego dojdzie. Nie wiem, czy w tym w ogóle uda mi się dojechać do tego szczytu, bo droga mnie jeszcze czeka. Spora. Zobaczymy zresztą sobie to za chwilę na mapce. Tak więc podobnie jak wtedy, kiedy musieliśmy odszukać Liarę, tak i teraz czeka nas właśnie taka dość liniowa droga, bo sami widzicie, jest po prostu ścieżka, którą trzeba przejechać. Po drodze oczywiście natkniemy się z pewnością na oddziały getów pozostawione tutaj przez matkę Benezję, aby przypadkiem nikt jej nie przeszkodził, co? Póki co czysto, ale rozglądamy się cały czas. Spróbujemy się z nimi rozprawić w razie potrzeby. Oho! Tutaj mamy jakiś wrak i możemy sprawdzić skrzynkę.
Czemu to ciało nie ma tekstur? Serio. Zresztą ta paczka po prawej też. Jedźmy dalej. Całkiem możliwe, że ten ktoś tutaj padł ofiarą właśnie getów. Kolejne wraki widzimy. Wow, to tutaj już mamy. Zacznijmy sobie od szturmowców, a wieżyczkę zostawię na koniec. Dobra. Ciężka wieżyczka getów. I tutaj muszę uważać, kurczę, bo mogą mnie szybko załatwić. Dobra. Oni się kryją tutaj właśnie za tymi tarczami, co dodatkowo utrudnia sprawę, kiedy chcemy ich trafić. Dobra, jeden załatwiony, kurde. A i tutaj tylu ich strzela. Okej. Z daleka, z daleka próbować. No i dobra. I nawet nie straciłem za dużo... Oj, oj, oj. Mało brakowało. Nawet nie straciłem na szczęście za dużo tarczy. Chociaż trochę mimo wszystko poszło. Jezu, co się dzieje? W takim przybliżeniu nawet nie widzę, gdzie jestem zwrócony akurat. Jedźmy, jedźmy, zbliżmy się trochę do nich. A tutaj też są te zestawy ulepszeń jeszcze. Dobra. Tam na razie czysto. Zobaczmy sobie, co w tych zestawach znajdziemy. Zniknęło, czy co? Po tej stronie mamy. Ale było też po lewej. A, tutaj. Dobra.
Nie podoba mi się to miejsce. Zbyt wiele mrocznych tajemnic.
Gdzie ja w tym momencie jestem? No, jeszcze spora droga przede mną. Zapisujmy w miarę często, bo tutaj też dość łatwo można zginąć. Kurde, kolejne gety. No dobra, gdzie jesteście? Po tamtej stronie. Uwaga, trochę się zbliżymy. W ogóle nic mu prawie nie zrobiłem. Najpierw grenadiera załatwić. A jeszcze jeden tu jest, kurde. Skubany. Dobra. Czemu ja go nie mogę trafić? Kurde, jestem za blisko chyba i dlatego.
Okej. No niestety połowa tarczy już zużyta, ale mamy tu jeszcze zamknięte szafki. Będę starał się otwierać, bo zawsze możemy coś znaleźć. Kurde. Dobra, bronie nowe. W sumie to właśnie mogłem, kurde, przed udaniem się tutaj najpierw posprzedawać te niepotrzebne bronie u kupca Opolda. A tak to będę się nieuchronnie zbliżał do limitu tych przedmiotów na pewno. No ale trudno się mówi. Muszę pamiętać o tym, że jak wychodzę, to mi się ten nabija pasek zagrożenia na poziomie pierwszym. Więc trzeba szybko wsiadać z powrotem do pojazdu. Okej, tutaj zagrożenia żadnego po drodze nie widzę. Pewnie dopiero tam spotkamy jakichś getów, z którymi trzeba będzie walczyć. Po prawej widzę na radarze, że coś jest, ale to chyba dopiero właśnie po tym zakręcie, który mnie tutaj czeka. No i tutaj rzeczywiście się zbliżają jacyś przeciwnicy. O kurde, ilu ich tam jest? Dobra. Bardzo ładnie. Możemy zająć się następnymi, tam będą pewnie na końcu. Chociaż niby nikogo nie widać. Tam jest chyba wieżyczka. Okej. Zobaczymy, ile jej zostało pancerza. Już niewiele. Ależ przeskoczyłem. Idealnie. Okej. Zawsze to dodatkowe punkty doświadczenia do zdobycia. Jedziemy dalej. Tutaj powinienem tą kolejną wieżyczkę niedługo znaleźć, która wcześniej była zaznaczona na radarze, bo akurat teraz nawracam. Patrzcie, jak to wygląda. Jest tak wysokie, że nawet nie mogę do końca spojrzeć. Nie wiem, czy tam właśnie jakiś wieżyczek nie spotkamy jeszcze. Zaraz się na pewno przekonamy. A, tu jeszcze coś będzie, no właśnie. Przydałoby się jeszcze jakieś przyspieszenie tego Mako. I właśnie, i tą wieżyczkę, która będzie po tej stronie, ja widziałem wcześniej na radarze. Tutaj ją mamy.
Okej, już bez tego może przybliżenia. Aj, oberwałem tak czy siak. Może wysiądźmy, już dobijemy to. I mamy kolejny poziom dzięki temu. Ekwipunek, bierz wszystko i poprosimy właśnie o poziom. Tutaj te odkształcenie miałem chyba rozwijać. A nie, tutaj sobie rozwijam szturmowca, no tak. Już bym się pomylił. Uliary osobliwość. I Ugarusa elektronika. Dobra, jedziemy dalej. Kolejna wieżyczka tam na tej górce. Mogę zapisać? Niestety nie mogę, właśnie za blisko są akurat przeciwnicy. No w tym przypadku jedna wieżyczka tylko. Ale jednak. Dobra. I to tyle. Niecałe 300 punktów doświadczenia, podczas gdy jak eliminuję to pieszo, to mam jednak ponad 600 punktów. W ogóle, który ja już mam poziom? 44, bardzo ładnie. I w końcu nie wiem, bo właśnie niektórzy z was mi piszą, że przy pierwszym podejściu można mieć maksymalny poziom 50. Inni z kolei piszą, że to bzdura, że jak najbardziej można nawet wyższy poziom wbijać, więc już sam nie wiem. Wiem tylko, że ogólnie jest 60 maksymalny, ale czy faktycznie na pierwszym podejściu nie można osiągnąć wyżej niż 50, to już w końcu nie wiem. Sam jestem ciekaw. No i co? I tutaj przed wejściem w takim razie sobie zakończymy. I samą stację będziemy zwiedzać w kolejnym odcinku, do którego już teraz was serdecznie zapraszam. Póki co się z wami żegnam i do usłyszenia następnym razem. Cześć!